on nagrywa.
Kogo?
<laughs>
Pana. <laughs> Tak, kurwa.
Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover w ten piękny, zimny, sobotni poranek rozładunkowo-lorowy bez Grzegorza. A czemu go nie ma? Bo se śpi pod kołderką cieplutko, rączki takie czyściutkie, ty, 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 grzeje go tam Ania i wszystko jest dobrze. A ja tutaj siedzę z panem Januszem i driverem, rozładowujemy piękne samochody dla Was. Jak widzicie, ciśnienie w kołach się spuszcza nie tylko do kontenera, ale również i na załadunki z Holandii, ponieważ tutaj chodzi o wysokość tych pojazdów. No. Ładny kolor, niebieski, mi się podoba. Jedyne co, to bym pewnie kółko zmienił na trochę większe. E, dwulitrowy silnik dla pana Rajmunda z dwa tysiące osiemnastego roku. Uszkodzenia, jak widzicie, z przodu, sobie zaraz podejdziemy, zaglądniemy tam dokładnie pod maskę. Ostatnio kupowałem taką maskę i powiem Wam, jest problem kupić używaną, ładną maskę, ponieważ większość tych masek ma gdzieś albo jakieś zagięcie, albo jakieś gnioty. No, w tym stanie jak tutaj wątpię, że będzie się nadawała do naprawy, ponieważ te uszkodzenia są dość rozległe. Natomiast no, za nawet uszkodzoną maskę trzeba dać około czterech tysięcy złotych, natomiast w serwisie to będzie ponad gdzieś między sześć a siedem bodajże. Natomiast maskę się będzie dało, no tej się nie da, nie będzie się dało naprawić, natomiast chociaż pewnie są tacy odważni, którzy powiedzą, potrzymaj mi piwo, nie? No i tu się czasami w, niestety w takich autach, jak widzicie, pojawiają problemy. Tutaj trzeba będzie to albo kupić, albo będzie trzeba bardzo dobrego elektronika, który kabelek po kabelku, jak widzicie, tu są pozaginane, więc szansa powodzenia operacji wiązka jest bardzo mała, natomiast może się znaleźć specjalista, który to będzie naprawiał, natomiast zawsze jest to lepiej wymienić. Uszkodzenia frontalne. Tutaj belka przednia, no nie widać, żeby te uszkodzenia były zbyt rozległe, groźne tutaj dla elementów konstrukcyjnych. Ciekawy patent jest z tymi lampami. Tutaj Piotrek Wam wklei z takim przyrządem dość długim, przypominającym łyżkę. <laughs> Można te lampy z Panamer i, i Macanów wyciągać, wystarczy tam tutaj podważyć takie, takie elementy z tyłu, więc no patencik taki, że ta lampa jest trochę na wcisk. Jak widzicie, w porcie specjaliści określili, że to auto jest OK, więc ja też mu daję okejkę. Piękny tutaj środek. No Porsche ma bardzo fajne te fotele, trzeba to podkreślić, że tutaj te fotele, połączenie tej alkantary ze skórą, one, na, one już wyglądają wygodnie i naprawdę, uwierzcie mi, są wygodne. No trzeba będzie tutaj się ukłonić po podsufitkę, dwie kurtyny, poduszkę frontalną, powietrzną. To jest to wnętrze Porsche, które ja osobiście lubię. Co w nim lubię? Lubię to, że są przyciski, ale tych przycisków nie jest tyle, co w Panamerze, chociaż niewiele mniej. To wnętrze jest bardzo fajne, schludne, ten centralny mono, e, analogowy obrotomierz tutaj. No coś pięknego, zegarek, czyli mamy Sport Chrono, nagłośnienie Bose, Bose, Bose.
Jest to Mercedes E sześćdziesiąt trzy A M G po liftingu. To jest bardzo ciekawy samochód w wersji S jeszcze. Tutaj mamy silnik pięć i pół V osiem biturbo, ponad pięćset pięćdziesiąt koni, no chyba pięćset siedemdziesiąt pięć koni mocy i napęd cztery matic. Tutaj mamy bardzo ładny przód, ten tył trochę jest taki, można powiedzieć, starawy. Natomiast biorąc pod uwagę osiągi, ten samochód niewiele odstaje o, od, od, od młodszego modelu. Jak ten Grzegorz ten plac utwardzał wieczorem? O, Grzesiek plac utwardzał wieczorem, dlatego go nie ma. Tutaj mamy y, samochód, o tyle się wydaje na pierwszy rzut oka cały, że mamy tylko uszkodzony zderzak z przodu, natomiast mamy tutaj uszkodzenie od dołu, tak zwane undercarriage, i co niesie za sobą oczywiście pewnego rodzaju ryzyko. Jakie ryzyko? Ryzyko tego, że tutaj może być uszkodzony silnik, zawieszenie, które niestety do najtańszych nie należy. Te wahacze A M G to nie są wahacze zwykłe, przynajmniej cenowo. One są bardzo podobne oczywiście do tych standardowych, mają pewnie inne tuleje, są powzmacniane, natomiast są po prostu trzy cztery razy droższe, więc ciężko jest tutaj oszacować naprawę. Jeżeli to jest blacharka, wiemy, drzwi, maska, nie wiem, lampy, chociaż tu też mamy te, e, I L S-y LEDowe w pełni, doświetlające zakręty, które też nie są tanie, to będzie około czterech pięciu tysięcy, podejrzewam, za całą kompletną lampę z modułami. E, tym bardziej tych lamp jest, y, niezbyt dużo, bo no one były nie we wszystkich modelach, no i nie, nie, nie aż tak rozbudowany ten L E D. No, w-, do kupety był jeszcze większy problem kupić. Myślę, że do sedana będzie trochę łatwiej. Natomiast te krateczki, ten zderzak też do najtańszych nie należy, no ale mamy A M G, no to co chcemy, to auto kosztowało kupę siana, jak był nowy, no. Taki legendarny samochód można mieć już od praktycznie niecałych siedemdziesięciu tysięcy złotych pod dom, nawet sześćdziesięciu, ale no ja swoje kupowałem za, za trochę więcej z uszkodzeniami blacharskimi. Jeszcze tutaj wspomnimy o Porsche Macanie. On ma bardzo fajny, ma przebieg poniżej dwudziestu, dwudziestu tysięcy mil i takie samochody możecie już nabyć ze Stanów od po naprawach, po, po wszystkich opłatach. Takim samochodem już będzie można się spokojnie przemieszczać od około stu dwudziestu tysięcy złotych, co uważam za Porsche w suwie, no to jest naprawdę fajna cena. Pierwsze próby napraw były, nie? O, popsułem. dwa tysiące dwudziesty rocznik, Ford Mustang dla pana Krystiana pięć zero V osiem, czy już można powiedzieć dzisiaj może nie, wiatr, bo dzisiaj wieje i jest nieprzyjemnie, ale już latem, maj, czerwiec, lipiec, wiatr we włosach w tym pięknym oto Mustangu pięć zero. Samochód, jak widzicie, dostał frontalnie, natomiast na pewno jest do wymiany pas przedni, e, zestaw, oczywiście przednich tutaj chłodnic, no jak widać płynu chłodniczego nie ma po zbiorniczku. Szczęśliwe jest to, Że impact, czyli uderzenie, uszkodzenie, siła uszkodzenia nie obiła się o belkę, tylko poszła wyżej. Co na pewno pozytywnie skutkuje tym, że konstrukcja tego samochodu, no jest tu pokazane, patrzcie, jest to pozaznaczane, ale przy pomiarach tutaj te uszkodzenie, wątpię, żeby ta podłużnica była przesunięta, być może jakieś milimetry, ale przy, że tak powiem, nastawianiu, przy wzięciu tego samochodu, o ile będzie wymagał oczywiście na ramę, żeby go tutaj pomierzyć, przy podciągnięciu jakimkolwiek, to takie dwa, trzy, cztery milimetry, pół centymetra, to ta blacha po prostu wraca z powrotem na swoje miejsce. Na pewno będzie do wymiany oczywiście, jak widzicie, pas przedni. Tutaj te elementy mocowania błotnika będą wymagały pewnie ingerencji blacharza. Może wymiany, może podprostowania, to już zależy od, od oczywiście blacharza, natomiast błotnik tak czy siak <laughs> będzie pewnie albo klepany, albo wymieniany. No nie, klepany już nie, bo tutaj się rozdarł. Tu jest uszkodzony błotnik, pewnie trzeba będzie kupić nowy. Niestety, stety, trzeba będzie też przelakierować drzwi. Pewnie jesteście ciekawi, od ilu można taki samochód nabyć. No to Wam powiem, że to jest między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt tysięcy samochód z podobnymi uszkodzeniami pod Waszym domem lub u nas na placu. Samochód, jak widzicie, prąd ma, natomiast będzie wymagała wymiany poduszka kolanowa, poduszka kierowcy. Zapewne też pas, no oczywiście zaciął się, ale fajna wersja ze skórzaną tapicerką. Koło pewnie zacniejsze by się tutaj przydało na lato, żeby to jakoś fajniej wyglądało, ale ja osobiście lubię kabriolety. Napiszcie w komentarzach, czy Wy też lubicie kabriolety i czy wybralibyście kabrioleta Mustanga, czy wybralibyście Camaro, bo Challengera albo Chargera fabrycznie po prostu nie ma. Tutaj mamy Volvo dla pana Konrada z dwa tysiące szesnastego roku. Samochód minimalnie uszkodzony. No tutaj, tutaj mamy tą poprzednią generację X C sześćdziesiąt, natomiast bardzo fajny samochód z przebiegiem osiemdziesięciu niecałych tysięcy mil. Oczywiście wersja z napędem na cztery koła. Tutaj mamy wersję T sześć. Jak widać, samochód niewiele uszkodzony. Płyn chłodniczy sprawdziliśmy, w chłodnicach jest. No chłodnice są tutaj podziabane. Maska, no jest tutaj pewnie, <laughs> pewnie będzie wymagała wymiany. Zderzak oczywiście. Taki, można powiedzieć, mały, klasyczny przodzik. Taka ciekawa amerykańska konfiguracja, czyli jasny z zewnątrz, jasny w środku. Poduszka kierowcy wyszczelona i pewnie Was ciekawi, za ile możecie takie na auto nabyć. No to takie samochody tego, z tego rocznika, z tym przebiegiem, to już jest wydatek od pięćdziesięciu trzech, czterech tysięcy w górę pod dom, w zależności oczywiście od uszkodzeń, przebiegu i wyposażenia tego samochodu. Jesteśmy w Cadillacu, jest to dwa tysiące siedemnasty rok, Cadillac C T S. Mamy tutaj samochód z dwa tysiące szesnastego roku, jest bardzo fajnie wykończony. Mamy tutaj deskę obitą skóropodobnym materiałem, pewnie no nie jest to skóra naturalna, ale Ekoskóra już na pewno, ale fajnie tutaj poduszka obita, obita skórą, mamy tutaj trzymanie, trzymanie w pasie, mamy czujnik zderzeniowy, mamy grzaną kierownicę, grzane, wentylowane fotele, silnik, kultowy silnik trzy sześć, bardzo wytrzymały, znoszący bardzo duże przebiegi i napęd na cztery koła. No powiem szczerze, idealny samochód na długie trasy. Podwójny szyberdach, bardzo fajnym rozwiązaniem jest również ta tutaj kamerka do tyłu. No to już w Toyotach, w Lexusach to się stało dość popularne, zamiast tradycyjnego lusterka mamy kamerkę. Czy to fajniejsze? No może jak jest ciemno lub, że tak powiem, mamy ciemne szyby, jak to często Amerykanie mają, w tym przypadku akurat nie ma, no to może to jest fajne, aczkolwiek nie wiem, ja jestem tradycjonalistą i wolę mieć po prostu tradycyjne, tradycyjne lusterko. To całe tutaj menu jest oczywiście dotykowe. Cadillac to też będzie ulubione auto jakichś przemytników albo dealerów, nie wiem, czy widzieliście ten bajer. No. Wszystko, całe menu oczywiście tutaj łącznie z tym ekranem dotykowe. Z ciekawostek w tym aucie jeszcze tutaj znajdziemy, poza oczywiście gniazdami U S B i gniazdem zapalniczki, standardowe, amerykańskie, aczkolwiek sto dziesięciowoltowe gniazdko. Powiem szczerze, ten samochód jest dość zaskakujący, ale i fajny. No, Cadillac, jak wiecie, to, to jest taka, to jest marka, submarka Chevroleta, więc to jest ten sam silnik, który możecie również nabyć w Camaro, więc tutaj jest ponad trzysta koni. No, w zupełności mi się wydaje wystarczający. Z ciekawych rzeczy samochód jeszcze posiada otwieranie, zamykanie bezkluczykowe we wszystkich czterech klamkach. Pewnie zapytacie, jakie to jest uszkodzenie, czy ten samochód jest cały. Cały jest, aczkolwiek uszkodzenie było fire, czyli stał pewnie koło czegoś, co się paliło. Pewnie został zakwalifikowany cały tutaj do lakierowania, odnowienia. Natomiast powiem szczerze, poza jakimiś drobnymi śladami gdzieś na uszczelkach, ale takimi naprawdę drobnymi, to ja szczerze, to ja tu nic nie widzę. Uważam, że jak ten samochód wyląduje w odpowiednim studium detailingowym, to myślę, że tam sobie poradzą z jego naprawą. Ile za taki amerykański luksus trzeba zapłacić? No to wiadomo, samochody całe, mniej uszkodzone lub prawie w ogóle nieuszkodzone lub w ogóle nieuszkodzone. Będzie to wydatek od osiemdziesięciu tysięcy złotych w górę. Natomiast otrzymujecie super samochód z napędem na cztery koła, mega luksusowy, z małym przebiegiem. Mnie osobiście to auto się bardzo podoba. Ten lakier, te wszystkie luksusowe elementy ze sobą współgrają. Będzie to ciekawy samochód, który na polskich drogach będzie się wyróżniał, ponieważ takich aut jest bardzo mało. Przypomina mi to trochę ten lakier na M cztery, nie? Mamy tutaj skuter wodny zakupiony dla pana Michała. Jest to Yamaszka, bardzo fajna, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Są uszkodzenia podwozia, ale ona tam dostała w nos.
Dostał ten skuter, Yamaszka. Można powiedzieć, że nieczęsto realizujemy takie zlecenia, no ale jak ktoś się zna na skuterach, my os-, ja osobiście nie jestem jakimś specjalistą, więc się wymądrzał nie będę. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że w tym przypadku zakup takiego skutera w Polsce to jest kwota około dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Mam na myśli nowy tutaj skuter. Sprowadzając taki, taki z U S A, no to wychodzi mniej więcej przez pół, plus oczywiście ewentualna naprawa, której nie umiem wycenić, bo się na tym po prostu nie znam. Kolejnym samochodem, jaki zjedzie, jest to najnowsza odsłona, najnowsza po liftingach już wszelkich, B M W X trzy, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, e, dla jednego z naszych stałych klientów, pana Tomka z Rzeszowa. Status run and drive, nikt nie kłamał. E, uszkodzenie typowo poszyciowe, bardziej drzwi, pewnie kawałek progu, drugie drzwi z tyłu, czyli komplet drzwi do wymiany. Jak widzicie, samochód z napędem X-Drive. Za takie auto trzeba będzie B M W zapłacić między sto dwadzieścia a sto trzydzieści tysięcy pod dom. Chodź, pokażmy, Piotruś, jeszcze tutaj te uszkodzenia. Mamy oczywiście wystrzeloną kurtynę, no bo siłą rzeczy, ale widzicie tutaj szparka, drzwi być może będą wymagały małej regulacji, bo pewnie się przesunęły tutaj na zawiasie, ale zamykają się bez problemu, natomiast tych drzwi nie otworzymy, ale nie wygląda, żeby tutaj to jest wycięte, więc jeżeli próg, to tylko pewnie dotknięty. Wątpię, żeby tutaj było jakieś, jakieś przesunięcie. Więc jak widać, wszystko jest. Czuć jeszcze tutaj taką świeżość, nie? Zobaczmy, ile ma przebiegu. trzy tysiące mil. No wygląda bardzo, bardzo ładnie. Skorzystam z opcji... Co, Piotr, chcesz? Pan Janusz mi dał ważne zlecenie, mam robić wszystkim autom, które zjeżdża i nie zjeżdża, i z rozpędu zrobiłem zdjęcia wózka widłowego. Nie no, robię zdjęcia, ponieważ w każdym etapie podróży są zazwyczaj robione zdjęcia. No wiadomo, warunki atmosferyczne są jakie są. Staramy się robić te zdjęcia i nasi współpracownicy również, aby po prostu można było zweryfikować, no bo stety, niestety uszkodzenia tych samochodów podczas przeładunków zazwyczaj to są drobne szkody, ale niestety się zdarzają. Przed nami piękny X jeden w białym kolorze, jest to kolor trzysta kod lakieru, czyli Alpine Weiss, biel alpejska. Bardzo fajny samochód. E, Te samochody to już jest nowy rodowód X jeden. Jak zauważycie, tutaj silnik jest zupełnie inaczej umieszczony. On jest umieszczony, e, poprzecznie, a nie wzdłużnie. A z czego to wynika? Ponieważ X jeden dzieli swoją platformę z B M W dwa Active Tourer i z B M W dwa Grand Tourer, tym takim większym, e, sześcio-siedmioosobowym.
Natomiast tutaj mamy w bazie napęd na przód, na przednią oś, dlatego ten silnik już nie jest wzdłużnie umieszczony i tak jak w poprzednim modelu E mieliśmy napęd na tył. Tutaj mamy napęd na przód, a w konkretnie w tym egzemplarzu mamy bardzo fajny napęd, oczywiście X-Drive, który na obecne warunki, śnieg, deszcz, świetnie się sprawdza. Samochód z przebiegiem około sześćdziesięciu tysięcy mil w takim wydaniu dwa tysiące szesnasty rok wychodzi od około sześćdziesięciu sześciu siedmiu tysięcy pod dom w górę. Uszkodzenia, jak widzicie tutaj bardziej, to mamy lewy, lewy przód. No niestety płynu w chłodnicy nie ma, tutaj gdzieś pewnie, no jak widzicie tutaj ta chłodnica dodatkowa uległa zapewne uszkodzeniu, natomiast wzmocnienie tutaj jest tylko delikatnie przednie przygięte, więc zapewne te główne chłodnice no po prostu powinny przetrwać. No trzeba by oczywiście to wszystko pomierzyć, natomiast tutaj na śrubach tych mocujących nie widać jakichś, jakichś mocnych, mocnych przesunięć. No tutaj się poddało delikatnie. Tutaj jest delikatnie. Wydaje się, że jest delikatnie przygięte, natomiast to będzie wymagało jakichś tam pomiarów. Być może jest tylko troszkę przesunięte i nie będzie wymagało jakiejś dużej ingerencji. Ciężko powiedzieć, trzeba tutaj już będzie zapytać blacharza. Natomiast maska na pierwszy rzut oka wydaje się prawie cała. Widzicie, tutaj jest takie, taka fala, zagięcie, więc pewnie nawet niezbyt, że tak powiem, jakiś wprawny blacharz podejmie się naprawiania tego. Ten kolor to nie jest jakiś, nie wiem, dziwny, niepopularny, więc być może uda się tutaj zakupić błotnik w kolor. Wtedy moglibyśmy potencjalnie uniknąć cieniowania drzwi i kupując maskę byśmy tylko lakierowali maskę i zderzak, ale to jest być może tylko moja taka sugestia. Bardzo fajna wersja, mamy tutaj kierownicę M-pakietową, fotele sportowe, panoramiczny szyberdach, dużą nawigację połączoną z head-upem. Jedyne czego nie ma, no to widzę aktywnego tempomatu nie ma, ale to może i lepiej, bo jak przód rozwalony, to unikniemy tańszy, droższych elementów do zakupu, chociaż co ciekawe w tym modelu, z tego co pamiętam, radaru nie było. Tutaj mamy przepiękne M dwa w wersji Competition. Jest to już kultowy samochód, wyszedł nowy model M dwa, ale ten, nie wiem, w moim sercu i pewnie w sercach wielu pozostanie takim ostatnim, nie wiem, mniej kontrowersyjnym, ładniejszym może B M W M dwa. Ja myślę, że cena tych samochodów już gdzieś mniej więcej się zamrozi, więc być może to jest już dobry moment, żeby poszukać sobie takiego auta. Oczywiście mówimy tutaj o autach, które nie będą miały, nie wiem, stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Bardzo fajny kolor, wersja. Pewnie jesteście ciekawi, od ilu można takie M dwa kupić. No to takie M dwa między sto dwadzieścia a sto czterdzieści pięć tysięcy złotych pod dom. Tutaj na pierwszy rzut oka nie wygląda to dobrze, ale już Wam powiem czemu, bo to wszystko jest powycinane. Tutaj mamy typowo poszyciową naprawę.
O czym możecie się zresztą przekonać. Zobaczcie sobie, jak się otworzy drzwi. Ten próg jest tutaj cały, pirotechnika jest niewystrzelona, więc, więc nie jest źle. Przed Wami B M W, ostatnie już z tej lory, czwarte, czyli B M W serii cztery, e, Gran Coupe, uszkodzone po boku. Być może ten samochód na pierwszy rzut oka wygląda lepiej niż M dwa. Mam na myśli tutaj naprawę, aczkolwiek elementów będzie podobna ilość. No, no to może zostanie, to może zostanie, ale ten błotnik z tyłu już nie przetrwa. Nie przetrwa próby czasu, będzie trzeba go wymienić. Chodźmy, przyjrzyjmy się mu z bliska. Chyba że tu będzie jakiś bardzo dobry klepacz. Ale wydaje mi się, że lepiej to będzie wymienić. Drzwi natomiast są, tu też mamy dziurkę, więc pytanie, czy takie coś naprawiać, bo tutaj to już jest spawanie, ale chyba lepiej kupić drzwi. Cały bok i tak będzie wymagał przelakierowania, więc tutaj musimy kupić drzwi i naprawić, wstawić, tudzież wymienić tylny błotnik. W tamtym B M W dochodził jeszcze przód, ale na pierwszy rzut oka wygląda po prostu gorzej, bo jest powycinane. Jakbyśmy tu wycięli ten kawałek i wycięli ten kawałek błotnika, też by to pewnie straszyło. Już Wam podaję ceny, bo pewnie jesteście zaniecierpliwieni. Tutaj mamy wersję czterysta trzydzieści i uwaga, samochód został zakupiony na firmę, bo można kupić samochód na firmę, odprawić go tutaj w Unii Europejskiej, zapłacić cło i w Polsce trzeba będzie zapłacić V A T. Już Wam tutaj wracam z informacją. Taki samochód wychodzi na miejscu od około czterdziestu sześciu, siedmiu do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, w zależności od wersji, wyposażenia i przebiegu tysięcy złotych. Tylko tutaj wtedy podajemy kwotę netto. Subskrybujcie, zostawcie komentarz, który z tych samochodów wzięlibyście ze sobą do domu. Tymczasem gdzieś w styczniu, w lutym pewnie będą już odcinki ze Stanów. Na szczęście tam będzie trochę cieplej, ale tam Grzesiu leci.